W tym filmie omówimy różne typy obiektów w oprogramowaniu. Jest ich kilka rodzajów. Między innymi obiekty parametryczne, takie jak wieloboki, prostokąty, schody, ściany. W zasadzie przy pomocy każdego narzędzia stworzymy obiekty parametryczne. Kolejne to grupy, które składają się ze zgrupowanych obiektów. Mamy także obiekty hybrydowe, które zawierają zarówno geometrię 2D, jak i geometrię 3D. Mogą to być obiekty parametryczne lub symbole. Są również obiekty z menedżera zasobów, czyli symbole, typy linii, kreskowania, gradienty, w zasadzie dowolny atrybut lub zasób, który możemy w menedżerze znaleźć. Przyjrzyjmy się obiektom parametrycznym. Prawie wszystkie narzędzia tworzą obiekty parametryczne. Obiekt tworzony jest za pomocą różnych konfigurowalnych ustawień. Dobrymi przykładami są narzędzia do wieloboków i prostokątów. Jak widać tutaj, wystarczy ustawić tylko kilka parametrów i narysować wielobok lub prostokąt. Dotyczy to prawie każdego podstawowego obiektu. Istnieją jednak również bardziej złożone obiekty parametryczne, takie jak narzędzie schody. Od razu zauważymy, że do utworzenia tego obiektu potrzeba znacznie więcej parametrów ustawionych w różnych zakładkach. Następnie mamy obiekty kontenerowe, które zawierają w sobie grupy i symbole. Zacznijmy od grup. Możemy użyć grupy lub grup obiektów do uporządkowania dokumentu. Możemy także jako grupę zapisać wszystkie obiekty, które chcielibyśmy określić jako jeden obiekt. Aby utworzyć grupę, zaznaczamy obiekty, przechodzimy do menu Edycja i klikamy Grupuj. Obiekty zostały zgrupowane i są traktowane jako jeden obiekt, na przykład podczas przesuwania. Jeśli chcemy edytować obiekty, musimy edytować grupę. Można to zrobić na dwa sposoby. Najczęstszym i najprostszym jest podwójne kliknięcie grupy i przejście do edycji. Tutaj możemy edytować poszczególne obiekty. Lub klikamy prawym klawiszem myszy i wybieramy Edytuj. W trybie edycji wokół obszaru rysowania znajduje się pomarańczowa ramka, a w prawym górnym rogu klawisz zamykający okno edycji. Po dokonaniu niezbędnych zmian klikamy Zamknij okno edycji i wracamy do obszaru roboczego.
Przyjrzyjmy się symbolom. Traktujemy je jako grupy zaawansowane, ponieważ możemy łączyć wiele elementów w pojedynczy obiekt. Aby utworzyć symbol, zaznaczamy obiekt lub obiekty i przechodzimy do edycji Utwórz symbol. Nadajemy nazwę i wybieramy sposób wstawienia, a także zaznaczamy lub odznaczamy wstawienie symbolu w ścianę. Symbole edytujemy podwójnym kliknięciem. Korzystniej jest używać symboli zamiast grup. Symbole mogą być obiektami hybrydowymi i są również zapisywane jako zasoby w menedżerze zasobów. Kolejny typ to obiekty z historią edycji. Zapamiętują podstawowe elementy, które zostały użyte, aby osiągnąć efekt końcowy dzięki operacjom z modelowania 3D. Dobrym tego przykładem jest ekstruzja. Ekstruzja zwykle rozpoczyna się od narysowania podstawowego kształtu 2D, takiego jak prostokąt, okrąg lub wielobok, po czym nadajemy mu wysokość lub wyciągamy za pomocą ekstruzji. Jednak ten wyciągnięty obiekt nadal przechowuje kształt 2D, który został użyty jako profil. By móc go edytować, klikamy dwukrotnie. Otworzy się okno edycji, w którym możemy wybrać i dostosować obiekty podstawowe. Większość poleceń generujących obiekty 3D w oprogramowaniu przechowuje historię obiektów podstawowych użytych do jego utworzenia. Scalanie to inny typ obiektu z historią edycji. Składa się na przykład z dwóch połączonych profili. Po dwukrotnym kliknięciu uzyskujemy dostęp do poszczególnych profili. Jeśli chcemy edytować osobno jeden z nich, musimy ponownie dwukrotnie kliknąć wybrany obiekt. Otrzymujemy teraz dostęp do podstawowego kształtu 2D, który możemy również zmieniać lub edytować ponownie. Innym przykładem obiektu z historią edycji jest ekstruzja wzdłuż ścieżki, która składa się z dwóch oddzielnych obiektów 2D. Do ekstruzji wzdłuż ścieżki potrzebujemy ścieżki i profilu. Profil może być prostokątem lub kołem, a ścieżka linią lub polilinią. Możemy edytować oba obiekty oddzielnie, klikając dwukrotnie ekstruzję, a następnie wybierając edycję ścieżki lub profilu.
Następnie mamy obiekty hybrydowe. Obiekty hybrydowe składają się z obiektów 2D i 3D. Oznacza to, że kiedy jesteśmy w widoku 2D główny, widzimy element 2D obiektu hybrydowego, a po przejściu do widoku 3D element 3D. Daje to możliwość nadania obiektowi oddzielnie reprezentacji 2D i 3D. Po wybraniu dowolnego widoku 3D, np. widoku z przodu, z lewej, z prawej lub widoku izometrycznego, zobaczymy obiekt 3D. Jest on całkowicie odrębny. Może mieć różne cechy. Może nawet mieć inną lokalizację lub punkty wstawienia. Te obiekty hybrydowe w większości składają się z obiektów lub symboli parametrycznych. Na przykład prawie wszystkie bardziej złożone obiekty parametryczne są również obiektami hybrydowymi. Ściany, schody i tym podobne, czyli mają inny widok 2D i 3D tego samego obiektu. Symbole mogą być również hybrydowe. Kiedy klikniemy dwukrotnie, aby edytować symbol, pojawi się menu, w którym możemy wybrać komponenty 2D lub 3D. Daje to możliwość przejścia do dwóch oddzielnych części symbolu. Pierwsza dla geometrii 2D i druga dla geometrii 3D. Przejdźmy do zasobów. Mogą nimi być symbole lub atrybuty, które można zastosować do obiektów, między innymi gradienty, cieniowanie, style linii, motywy, obrazy, a także style ścian, płyt, rekordy lub arkusze kalkulacyjne. Jeśli przeciągniemy styl linii z menedżera zasobów na narysowaną linię, przyjmie ona zastosowany styl. Ogromną zaletą menedżera jest możliwość posiadania bogatej biblioteki zasobów lub szybkiego dostępu do zasobów z różnych plików. Ponieważ menadżer zasobów nie tylko pokazuje zasoby aktywnego dokumentu, ale także innych otwartych w programie dokumentów. Wybrany symbol chwytamy i upuszczamy w naszym pliku. Wielką zaletą symboli jest ich powiązanie z definicją symbolu przechowywaną jako zasób w menedżerze zasobów. Kiedy edytujemy i zmieniamy symbol, zobaczymy, że zmiana aktualizowała się w każdej kopii tego symbolu w aktywnym pliku.
Na przykład jeśli dodam dodatkowy okrąg do symbolu, zobaczymy, że dwie kopie tego symbolu są natychmiast dostosowane do nowej wersji. To duże udogodnienie, ponieważ dokonując prostej zmiany w symbolu, jest on natychmiast dodawany do już istniejących w pliku. Oczywiście dotyczy to również zasobów z palety atrybuty, takich jak kreskowania linii, style linii, gradienty itd. Po edycji i korekcie zmiana zostanie naniesiona na wszystkie kopie w projekcie.